Jak większość ludzi, ja też. Ostatnio zadałem sobie pytanie, czy albański jest trudny. A że ostatnio skończyłem miesięczne wyzwanie nauki albańskiego, mogę co nieco powiedzieć na ten temat i podzielić się paroma ciekawostkami. Zacznijmy od plusów i minusów albańskiego. Ogólnie plusem jest to, że łatwa jest gramatyka. Jest jej stosunkowo niewiele, bo co prawda są przypadki jak w polskim, ale jest ich mniej, bo bodajże 5. I odmiany między nimi się powtarzają, więc jeśli nauczysz się dwóch przypadków, powiedzmy, to reszta już bazuje na tym samym schemacie, albo jest taka sama, albo podobna i naprawdę dosyć łatwo to zapamiętać, pomijając te wszystkie nieregularności, które są największym chyba minusem albańskiego, o czym trzeba od razu wspomnieć, bo ma mnóstwo nieregularności, dlatego każdego słowa praktycznie trzeba się nauczyć osobno w czasie przeszłym, powiedzmy w liczbie mnogiej, w trybie określonym, bo tam jest tak jak w angielskim, że jest, nie wiem, jakieś jabłko albo to jabłko. I kiedy mówimy o tym jabłku, to formy są różne już, bo tam nie ma konkretnie słowa jak the po angielsku, tylko po prostu słowo się odmienia na formę w tryb określony. Dlatego no, wiele słów ma swoją własną formę tego trybu i trzeba się tego nauczyć niestety. I to jest problematyczne. I właśnie tak jak mówiłem, o tym trzeba wspomnieć od razu, bo to jest największy minus i mimo tych wszystkich plusów, o których powiem, to się będzie przewijało cały czas. Tak więc gramatyka właśnie, jak mówiłem, nie jest trudna. Proste są w niej nawet czasy, bo z tego co wiem, jest czas przyszły, jest czas przeszły, ale jest też past perfect, tak jakby znany z angielskiego, czyli że coś mam zrobione jakby. I to właśnie na tej zasadzie działa, że mówimy, że mam coś zrobione albo no po prostu mam coś zrobione i tak to samo działa, czyli mówimy kam te i rzeczy czasownik w trybie biernym, w bierniku, <laughs> czyli wiecie, mam robić, powiedzmy. No i to znaczy, że coś robiłem. Oczywiście jest też właśnie, jak mówiłem, forma czasu przeszłego, że każde słówko się odmienia na ten czas, Ale no wtedy to już ma bardzo dużo nieregularności, dlatego jeśli chcecie się nauczyć szybko albańskiego, to polecam pominąć na początku ten fakt. Nauczyć się powiedzmy tylko formy przeszłej czasownika być i mieć, tak jak ja to zrobiłem, a resztę cisnąć na tym past perfect. A czas przyszły jest tak samo prosty, bo mówimy chcę coś robić. Na tym to polega. Do te i czasownik też dodajemy do tego i mamy czas przyszły. Trzeba przyznać, choć nie wiem, czy to minus, nie no minus, bo utrudnia trochę naukę, język brzmi obco, bardzo obco. Albański na początku brzmi tak jak w takiej sytuacji, kiedy jedziecie autobusem i jest tam powiedzmy dwoje czy ileś osób ciemniej skórych, o czarnych włosach i coś tam brzdąkają, jakieś hibidibi, szubudaba i myślicie, no kurde, pewnie Araby. Mimo że to, jak mówią, nie brzmi jakoś mocno arabsko, ale do niczego wam to nie pasuje. Więc myślicie, no pewnie Araby. <laughs> A to mogą być Albańczycy, tylko ukryci. Bo właśnie ten język brzmi trochę jak niemiecki, trochę jak grecki, polski, może trochę włoski, takie słowa ogólnie, no to jest problematyczne, że na przykład żadne słowa praktycznie nie powtarzają się z tego, z języków, które znam, więc wszystkie są nowe, wszystkie są całkiem obce, chociaż brzmią tak, jakbym je miał znać, bo brzmią trochę niemiecko właśnie na przykład, albo trochę polsko. Ale trzeba przy tym przyznać, że język ten jest dosyć prosty w odbiorze, w słuchaniu, że szybko da się wychwytywać słowa, kiedy słucha się słuchanek przez jakiś czas. Czytanie nie stanowi problemu, bo co prawda jest parę nietypowych znaków, które oznaczają jednak znane nam dobrze dźwięki, takie jak czy, dż, szy, dzi. Tylko są zapisywane dosyć inaczej. Oni mają dosyć specyficzny sposób, bo zapożyczyli dużo, dużo znaczków z różnych języków i nie mają takiego jednego regularnego systemu zapisywania głosek, tak jak my mamy cyzy, syzy, tylko u nich jest, nie wiem, GJ, nie wiem, SH czy X. Takie. Mają swój po prostu styl.
No i ta obcość właśnie jest takim, no, taką rzeczą, która może trochę utrudnić na początku zapamiętywanie i słuchanie. Bo nie wie się, czego się słucha, nie? W ogóle bełkot. Ale czy to ładny bełkot? Ładny. Trzeba przyznać, że ładny. Jak już się człowiek osłucha i zacznie w ogóle rozpoznawać brzmienie tego języka, to odkrywa, że faktycznie nie jest to jakiś arabski język Arabów czy Turków, tylko to jest albański. Tak jak na przykład ostatnio jechałem autobusem, i to w sumie nawet było wczoraj, jechałem z pracy i tam było troje Albańczyków. Kiedyś bym pomyślał, że to jakieś Araby, jacyś Turcy, ale teraz wiedziałem, że to Albańczycy, bo poznałem po mowie, po samym brzmieniu, mimo że nie rozumiałem, co mówią, bo siedzieli trochę za daleko i mówili trochę szybko, ale jednak słyszałem, że to albański, wyraźnie. I po tym czasie słuchania słuchanek, powiedzmy po tym miesiącu nauki, tak, albański zaczął mi się podobać, mimo że na początku nie byłem do niego przekonany, bo brzmiał jak bełkot. Po prostu brzmiał tak obco, że nie słyszałem w nim całkiem języka. Teraz albański to albański, tak jak niemiecki to niemiecki, mimo że dla wielu osób może z daleka niemiecki może brzmieć tak samo jak angielski. A z ciekawostek o albańskim, na przykład Albańczycy lubią mówić taki dziwny sposób, że gojem ten obiad, albo cię lubię ciebie, ci mówię tobie. Po prostu powtarzają tego adresata na początku. Wiem, że gdzieś to kiedyś w Polsce słyszałem. Nie wiem, czy to jakaś gwara, czy tak się kiedyś mówiło błędnie, potocznie, tak skądś to znam. Ale nie umiem powiedzieć skąd, może wy wiecie? <laughs> Wiem, że w albańskim tak się mówi cały czas. Mam też taką ciekawostkę, która zwróciła moją uwagę bardzo szybko, bo w wymowie mówi się często na początku słowa my albo ny, przed spółgłoską. Dlatego mamy takie słowa jak ndzet, czyli gorąco, albo mbilur, czyli zamknięte. I no, nie stanowi to wielkiego problemu. Ale no ja nie wiem. Nie wyobrażałem sobie, że w albańskim coś takiego będzie funkcjonowało, bo słyszałem to takie coś jedynie kiedyś w Swahili, w filmach, że oni tam naprawdę lubią mówić my, ny na początku przed spółgłoską. No i w słowie nduja, tej włoskiej szynce, nie?
A jednak. I ciekawe, co było pierwsze. Albańskie my czy włoskie my? A może to wszystko wzięło się jeszcze z innego języka? No właśnie, dobre pytanie. I kto na to wpadł, że to będzie dobry pomysł? No i jest jeszcze jedna ciekawostka związana z wymową, bo Albańczycy mają miękkie i twarde ry i miękkie i twarde ly. I najciekawszą właśnie rzeczą jest to ry, bo ly to generalnie ogranicza się do tego, że jeśli zapiszesz po albańsku ly, to jest takie bardziej trochę ukraińskie l, takie miękkie l, a podwójne ly to jest takie ly, polskie ly, bo u nas wszystko jest twarde, nic nie jest miękkie. A ry, w Albanii jeśli mamy pojedyncze ry, to to jest, no, wypowiadane w różny sposób. Chyba nie mają konkretnie jednego sposobu wypowiadania, z tego co słyszałem, bo mówią to najczęściej jako ry, takie po angielsku. Na przykład, kiedy chcemy powiedzieć dziękuję, to mówimy faleminderit. Nie mówimy faleminderit, tylko faleminderit, a podwójne ry czyta się jako ry, po prostu ry. Jaka jest moja końcowa opinia w takim razie? Albański nie jest trudny dla Polaków. Bo oczywiście wiadomo, może być trudny dla Chińczyka, który nie w ogóle kojarzy tej gramatyki, ale dla nas jest okej, brzmi obco, ale jeśli już się wdrożysz w słuchanie tego języka, w jego brzmienie i w czytanie, no to generalnie jest trochę jak, nie wiem, nauka innego rodzaju niemieckiego, tylko że wszystkie słowa są inne. No, takie nic trudnego naprawdę, żadne ogromne wyzwanie. I czy da się go nauczyć w miesiąc? No, komunikatywnie da się. Da się, da się, bo gramatyka też na to pozwala. Mimo że są przypadki, to są dosyć przyjazne, czasy są przyjazne i słownictwo jest też przyjazne, bo nie brzmi jakoś bardzo wyszukanie. Słowa są dosyć proste w zapamiętaniu, mimo że są nietypowe. Tak więc generalnie, jeśli miałbym ocenić do 10, to albański pod względem trudności, gdzie 10 to jest tragedia, to powiedziałbym, że albański to jest jakieś 4 albo 5. A pod względem ładności, gdzie 10 to jest melodia dla moich uszu, albański wsadziłbym tak No wiem, że to brzmi lamersko, ale jednak takie 7, 7, powiedzmy 7, nie? No bo no naprawdę jest to piękny język. Jak każdy język jest cudowny. Ale nie ma aż takiego sznytu. Nie ma aż takiej niezwykłości. Mimo że da się go łatwo rozpoznać, kiedy już go słuchasz, to jednak przydałoby mu się jakiegoś takiego kopa jeszcze. Ach, bo brzmi właśnie za bardzo jak niemiecki, polski, grecki, tak kwadratowo, z paroma ciekawymi niuansami. Tak więc jeśli wam się podobał, albo tobie chociaż, ten odcineczek, to zapraszam do subskrybowania. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam do komentowania, bo już niedługo podejmuję się kolejnego wyzwania nauki języka w miesiąc. Zobaczymy, czy się uda, bo albański to tak nawet, nawet. A czego będę się uczył teraz? Jeszcze nie wiem w tej chwili, ale zaraz zaczynam. I jeśli masz jakieś propozycje na ten miesiąc albo na kolejny, to zapraszam do wymyślania najbardziej odrażających i najstraszniejszych języków, jakie znacie, żeby mnie dobić i zniechęcić do życia. Pozdrawiam.